Czasem w nocy budzisz się i pamiętasz dokładnie ten moment. Tę rozmowę, w której znowu próbowałaś się wytłumaczyć. Znowu szukałaś tych idealnych słów, które w końcu sprawią, że druga osoba cię zrozumie, że przestanie atakować, że zobaczy, jak bardzo jej zależy na pokoju. I pamiętasz, jak twój głos stawał się coraz wyższy, jak serce biło szybciej, jak czułaś, że tracisz grunt pod nogami. Znowu. Bo znowu weszłaś w tę samą pułapkę. Znowu myślałaś, że jeśli tylko dobrze się wyjaśnisz, jeśli tylko znajdziesz właściwy ton, wszystko się zmieni. Ale wiesz co? Nic się nie zmieniło, bo problem nigdy nie leżał w twoich słowach. Widzisz, są ludzie, którzy nie szukają zrozumienia. Oni szukają reakcji. Nie interesuje ich twoja prawda, interesuje ich twoja energia, twoje emocje, twój strach, twoja złość, twoja desperacja, żeby udowodnić, że jesteś dobra, że masz rację, że zasługujesz na szacunek. I kiedy ty dajesz im tę energię, kiedy się bronisz, kiedy tłumaczysz, kiedy płaczesz albo krzyczysz, oni dostają dokładnie to, czego potrzebują. Bo manipulacja nie żyje z logiki, ona żyje z chaosu, który w tobie wywołuje. To jest ich paliwo. Twoja dysregulacja, twoje wzburzenie. To moment, w którym oni czują, że kontrolują sytuację, że są ważni, że mają władzę. A ty? Ty czujesz się wyczerpana, pusta, znowu pokonana i myślisz, może gdybym inaczej to powiedziała, może gdybym była spokojniejsza, może gdybym... Nie. Problem nie leży w tobie. Problem leży w tym, że grasz w grę, której jej reguły zostały napisane tak, żebyś zawsze przegrywała. Powiem ci coś, czego nikt ci nie powiedział, kiedy byłaś dzieckiem. Coś, co zmieniło wszystko dla mnie i wiem, że może zmienić też dla ciebie. Istnieje miejsce wewnątrz ciebie, którego oni nie mogą dotknąć. Nie jest to cisza ze strachu, nie jest to krzyk z rozpaczy. To coś zupełnie innego. To energia neutralna i to jest twoja największa broń. Ale zanim ci to wyjaśnię, muszę ci powiedzieć, dlaczego to działa. Bo bez zrozumienia będziesz myśleć, że to kolejna technika, a to nie jest technika. To jest sposób bycia. To jest uzdrowienie. Kiedy byłaś mała, pewnie nauczyłaś się czegoś bardzo niebezpiecznego. Nauczyłaś się, że twoje emocje nie są twoje. Że kiedy ktoś w domu był wściekły, ty musiałaś uspokoić. Kiedy ktoś był smutny, ty musiałaś naprawić.
Kiedy atmosfera była ciężka, ty musiałaś być lekka, żeby zrównoważyć. Tak działają dzieci w domach, gdzie emocje dorosłych były zbyt duże, zbyt chaotyczne, zbyt niebezpieczne. I nauczyłaś się wtedy nieświadomie, że absorbować cudzą energię to forma miłości, że reagować na cudze emocje to forma lojalności, że być sponge, a nie osobą, to sposób na przetrwanie. Ale teraz jesteś dorosła i ten mechanizm, który cię wtedy chronił, dziś cię więzi. Bo kiedy ktoś cię prowokuje, ty wchodzisz w ten sam tryb dziecięcy. Twoje ciało pamięta, twój układ nerwowy wie. Muszę coś zrobić, muszę to rozwiązać, muszę sprawić, żeby przestało. Ale wiesz, co odkryłam wtedy? Coś, co zmieniło wszystko. Odkryłam, że manipulatorzy, zwłaszcza ci, którzy nauczyli się żyć z chaosu, nie znoszą jednej rzeczy bardziej niż czegokolwiek innego. Nie znoszą obojętności, nie znoszą spokoju, nie znoszą tego, kiedy ty stajesz się nudna. Bo kiedy ty przestajesz reagować, oni zostają sam na sam z własną pustką i wtedy widzą, że to nigdy nie chodziło o ciebie. To zawsze chodziło o ich wewnętrzny niedobór, o ich niezdolność do regulacji własnych emocji, o ich głód uwagi, potwierdzenia, dramatyzmu. I kiedy ty odbierasz im paliwo, oni tracą moc. Ale uwaga, energia neutralna to nie jest bycie zimną. Zimno ma w sobie gniew, ma w sobie urażenie. Manipulator to czuje i wtedy mówi: widzisz, ty zawsze jesteś taka lodowata, ty nic nie czujesz. I znowu wciąga cię w grę. Energia neutralna to coś innego. To jest spokój bez zaangażowania, to jest uprzejmość bez emocjonalnej inwestycji. To jest odpowiedź taka, jakbyś rozmawiała z urzędnikiem pocztowym. Grzeczna, rzeczowa, płaska. Entendo que você veja assim. Rozumiem, że tak to widzisz. Interesujące, ciekawe. Będę musiała o tym pomyśleć. Muszę się nad tym zastanowić. Bez tłumaczenia, bez obrony, bez argumentowania, bez emocjonalnej energii, która może zostać użyta przeciwko tobie. I wiem, co teraz czujesz. Myślisz, ale to nie jest uczciwe. Ja chcę być autentyczna, ja nie chcę być fałszywa. Kochana, to nie jest fałsz. To jest granica. To jest moment, w którym mówisz: twoje emocje są twoje, moje są moje. I nie będę już więcej przyjmować odpowiedzialności za to, co czujesz. To jest dorosłość. To jest separacja. To jest miłość do siebie. I tak, na początku będzie trudno, bo twoje ciało będzie krzyczało: zareaguj, coś powiedz, udowodnij, że masz rację.
Będziesz czuła chaos w piersiach. Będziesz chciała krzyczeć albo płakać. Ale w tym momencie zrób jedną rzecz. Oddychaj powoli, głęboko i powtórz w myślach. Nie jestem częścią tego dramatu, jestem obserwatorką, jestem bezpieczna. Bo prawda jest taka, kiedy ty wyjdziesz z gry, gra się kończy. Manipulator może jeszcze przez chwilę krzyczeć do pustej sceny. Może podnieść głos. Może próbować jeszcze bardziej prowokować. To nazywa się burst de extinction. Wybuch wyginięcia. W psychologii behawioralnej wiemy, że kiedy zachowanie przestaje być nagradzane, najpierw intensyfikuje się, zanim zaniknie. Więc przygotuj się. Kiedy zaczniesz być neutralna, on albo ona może na chwilę zwariować. Będzie próbował cię zdenerwować bardziej niż kiedykolwiek, bo podświadomie wie, że traci kontrolę. Ale właśnie wtedy wydarzyło się coś, czego się nie spodziewasz. Kiedy ty nie reagujesz, kiedy ty pozostajesz w tym spokoju, w tej neutralności, manipulator zaczyna widzieć swoje odbicie, zaczyna czuć, jak absurdalnie brzmi, gdy krzyczy do kogoś, kto po prostu patrzy, kto nie walczy, kto nie ucieka, kto po prostu jest. I to jest moment, w którym zaczyna się prawdziwa zmiana. Nie w nim, w tobie. Bo nagle odkrywasz, że możesz być w tym samym pokoju z chaosem i nie stać się chaosem. Możesz słyszeć oskarżenia i nie czuć, że musisz się bronić. Możesz być w obecności gniewa i nie przyjmować go jako swojego. I wtedy, po raz pierwszy w życiu, czujesz coś, czego nie czułaś od dzieciństwa. Czujesz wolność. Czujesz, że twoja wartość nie zależy od opinii drugiej osoby, że twój spokój nie jest negocjowalny, że twoja energia jest twoja. I już nigdy więcej nie oddasz jej komuś, kto nie zasługuje. Powiem ci, co możesz zrobić dzisiaj. Coś bardzo prostego, ale bardzo potężnego. Weź kartkę papieru. Napisz jedno zdanie, które zawsze chciałaś usłyszeć od osoby, która cię krzywdziła. Może to być: przykro mi. Może byłam dla ciebie niesprawiedliwa. Może zasługujesz na szacunek. A potem napisz to zdanie, ale skierowane do siebie. Od siebie. Dla siebie.
Bo prawda jest taka, ta osoba prawdopodobnie nigdy ci tego nie powie, ale ty możesz to sobie dać. Możesz stać się tym głosem, którego brakowało ci w dzieciństwie. Możesz być dla siebie tym, czego oni nie potrafili być. I kiedy to zrobisz, kiedy naprawdę to poczujesz, odkryjesz, że energia neutralna nie jest techniką obronną. To jest akt miłości własnej. To jest sposób, w jaki mówisz światu. Już nigdy więcej nie będę paliwem dla cudzego dramatu. Jestem autorką mojego życia i piszę nową historię. Nie wszystko, co cię zatrzymuje, jest stratą. Czasem cisza mówi więcej niż tysiąc słów. Nie jesteś ofiarą, jesteś autorką. Dziś wieczorem zapal świecę, tylko dla siebie i powiedz cicho: daję sobie prawo do spokoju, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. A potem usiądź w tej ciszy i poczuj, jak twoje ciało zaczyna oddychać inaczej, jak serce zwalnia, jak przestrzeń wokół ciebie staje się twoja. Bo to jest właśnie energia neutralna. To nie jest brak emocji. To jest pełnia siebie. To jest moment, w którym przestajesz być echem cudzych potrzeb i stajesz się swoim własnym głosem. Spokój przychodzi, kiedy przestajesz walczyć z tym, co jest, i zaczynasz chronić to, kim jesteś. Napisz w komentarzu jedno słowo, które dziś cię dotknęło, albo po prostu zostaw serce, jeśli to przyszło w dobrym momencie. I jeśli masz ochotę, napisz, z jakiego miasta oglądasz ten film. Lubię wiedzieć, skąd mnie słuchacie, bo choć jesteśmy w różnych miejscach, dzielimy ten sam oddech, tę samą ciszę, tę samą drogę do siebie. I pamiętaj, nie musisz być głośna, żeby być silna. Czasem największa moc leży w tym, czego nie powiesz.